Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Wielką Sobotę. W taki wyjątkowy dzień. Wyjątkowy dzień mówię dlatego, że rzeczywiście myślę sobie, że ta Wielka Sobota jest takim dniem najbardziej tajemniczym, wydaje mi się, z tych wszystkich dni Wielkiego Tygodnia, kiedy w zasadzie Wielki Piątek wiemy, co się wydarzyło, było mnóstwo proroctw, te wszystkie wątki biblijne, tak jak mówiłem, się splatają, łączą. Oczywiście tam jest tajemnica, jak to wszystko się dokonuje, kiedy następuje odkupienie w zasadzie, bo to też nie jest takie oczywiste. Ale powiedzmy sobie, że tych danych mamy jednak biblijnych dosyć dużo. Natomiast kiedy patrzymy na Wielką Sobotę, to można by powiedzieć, to jest taki dzień, dzień kompletnie tajemniczy. Mamy jeden, jedyny fragment w drugim Piotra, gdzie jest powiedziane o tym, że Pan Jezus poszedł, zwiastował Ewangelię duchom sprawiedliwym, gdzieś z czasów Noego. Powiem szczerze, ten fragment niby nam coś tłumaczy, ale tak powiem uczciwie, wprowadza raczej dużo zamieszania, bo tak naprawdę to nie jest jakiś naturalny sposób myślenia o tym, co Pan Jezus robił w trakcie, kiedy go nie było. Nie było pośród nas. No dlaczego akurat tam? No i tutaj oczywiście musimy gdzieś się zagłębić w jakieś wątki teologii Starego Testamentu, ale to nie są naturalne, narzucające się nam wątki. To są takie wątki, które raczej sprawiają kłopot. Chociaż z drugiej strony na pewno to, co gdzieś jest dobre, właśnie w tym drugim liście Piotra, no to przynajmniej wiemy, że Pan Jezus miał świadomość, że coś robił, że gdzieś był, że istniał. Ale z drugiej strony pojawia się pytanie, to czegoś tak bardzo bał? Czy bał się tego, że ma zwiastować Ewangelię starotestamentowym sprawiedliwym? No nie sądzę. Nie sądzę. To są naprawdę trudne pytania. Dlaczego się bał tego kielicha? Czego doświadczał? I oczywiście tu się pojawia kolejny wątek tego, że Pan Jezus doświadczył czegoś, czego my nie doświadczymy, to znaczy doświadczył tego, że wziął całe przekleństwo na siebie, że w jakiś sposób ten gniew Ojca został wylany na Niego. Cokolwiek to oznacza, bo znowu nie wiemy tak naprawdę, co to oznacza, że gniew Boży został wylany na Niego, że przyjął karę należną nam wszystkim, czyli co w praktyce zrobił? Najprościej jest powiedzieć, że zmarł w nasze miejsce. No dobrze, ale co to znaczy, że zmarł w nasze miejsce?
Umarł i co? Odszedł z tego świata, jego ciało zostało pogrzebane i w zasadzie, no właśnie, jeśli to wszystko jest, jeśli to jest wszystko, to co jest tak strasznego, tak przerażającego w tej śmierci? To co jest utratą w tej śmierci? Powiem szczerze, nie do końca te wszystkie wątki rozumiem. Bardziej chcę w dzisiejszym odcinku pytać niż odpowiadać. Natomiast jedno, co chcę powiedzieć, to kiedy patrzymy na te wypowiedzi Pana Jezusa z krzyża, z jednej strony ta właśnie wypowiedź rozpaczy, ta wypowiedź taka najbardziej trudna, taka najbardziej nieoczywista, taka najbardziej zagadkowa. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Która mówi o rozpaczy, autentycznej rozpaczy. A z drugiej strony wykonało się. A z trzeciej strony Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. A z czwartej strony jeszcze dziś będziesz ze mną w raju, gdzie no właśnie, gdzie Pan Jezus zapowiada, że ten nawrócony łotr, dobrym łotrem to on nie był, ale nawrócony łotr w ostatniej chwili życia, który wybiera Chrystusa, który ufa Chrystusowi, tak naprawdę nie mając nic do zaoferowania, nic oprócz tego, że po prostu zdaje się na Chrystusa, co skądinąd jest doskonałym przykładem łaski, chyba lepszego przykładu łaski nie ma w całej Biblii. Człowiek, który grzeszył całe życie i tuż przed śmiercią zaufał Jezusowi Chrystusowi i otrzymuje obietnicę, że będzie w raju. Jeszcze dziś. Te wszystkie wątki są wątkami, które po prostu zadziwiają. I dlatego sobota jest bardzo dziwna. Sobota jest takim dniem, kiedy stoimy wobec tajemnicy, kiedy musimy się zatrzymać, kiedy tak naprawdę musimy przyznać, że nie wiemy, że bardzo wiele rzeczy ważnych jest poza nami. A jednocześnie zwróćmy uwagę, gdyby na sobocie się zakończyło, to by było straszne. Ale nie kończy się na sobocie, przychodzi niedziela, przychodzi dzień jutrzejszy i okazuje się, że jesteśmy wywiedzeni na jasność, jak to mówi jeden z wersetów, że wracamy do takiej twardej, wyraźnej Bożej obecności. Wracamy do zwycięstwa, wracamy do czegoś, na czym się możemy oprzeć. Ale taka lekcja, którą z tego wyciągam, jest właśnie taka, że bardzo często jest jakiś moment ofiary, jest jakiś moment, kiedy musimy poświęcić coś dla Boga, a potem pojawia się sobota, pojawia się taki moment w naszym życiu, kiedy po prostu trzeba przejść. Nic więcej nie zostaje, trzeba przejść.
I przechodźmy, bo niedziela nadchodzi. Drogi Panie, który jesteś wspaniałym, potężnym Bogiem, daj nam przechodzić przez sobotę. Dziękujemy za tą sobotę naszego Pana, przez którą przeprowadziłeś Go i dziękujemy Ci za niedzielę. Bądź, Panie, uwielbiony we wszystkim, co nas spotyka i prowadź nas ze względu na naszego Pana Jezusa Chrystusa i bądź uwielbiony w naszym życiu. Dziękujemy Ci, że to jest możliwe. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.